Punkt szósty. Prawobrzeże. Ta część miasta też musi się rozwijać. Nie wszyscy wiedzą, ale mieszka tam około 100 tysięcy mieszkańców. Brakuje tam usług z prawdziwego zdarzenia, brakuje kin, brakuje miejsc rozrywki. Musimy to zmienić. Mamy piękny teren lotniska w Dąbiu. Mamy tereny międzynarodowych targów szczecińskich przy ulicy Struga. Możemy je zagospodarować na funkcje miejskie, tak oczekiwane przez mieszkańców całego Prawobrzeża. Dziś ci ludzie, gdy jadą do miasta, mówią, że jadą do Szczecina. Nie czują się tak naprawdę naszymi obywatelami do końca. Są jakby z drugiej kategorii. To musimy zmienić i to zadanie przed przyszłym prezydentem i przyszłą Radą Miasta.